Dobra, pokaż pan, może już się ustało. Kunolis, ty tam sprawdzaj z tyłu. Wdychaj, wdychaj, zrobimy pomiar CO2. Człowieku, ty powinieneś, kurwa, w NASA pracować. <laughs> Z twoim talentem powinieneś w NASA, kurwa, robić. Tu wpierdol. Będzie lepiej trzymało. O ty kurwa. Co to się dzieje mi tu? <laughs> Bo tu trzeba przyjebać, gdzie jest młotek. Czekajcie, muszę sprawdzić, czy głos nagrywa, bo może ja pierdolę, a to się <laughs> nie nagrywa. A idź pan, kurwa, w chuj. <laughs> Niemożliwe. Moja robota <laughs> się psuje. Co jest do chuja? Starzejesz się, człowieku. Nie mam czym uciąć. <laughs> Ja pierdolę. O, widziałeś, luksus poszło.
Miśku, wstaw ze trzy piwka do lodówki.
No i to was z butów wypierdoli. O kurwa! Ale to, kurwa, co teraz zobaczycie, to, co teraz zobaczycie, tego się nie da opisać. Musicie to zobaczyć. To was z butów wypierdoli.
Chodź! Kurwa, tu wydmuchuje! No fucking way!
A, idź pan, kurwa, w chuj. <laughs> Kurwa, jeszcze Seicento muszę przestawić. O Jezu! Kurwa jeba. Ej, słabe coś hamulce są. O kurwa, gumeczkę żeś obdarł. Ty chuju, będziesz płacił, kurwa. Dobra, kurwa, pchaj chuja. Kunolis. Śrubokręt podaj. Kunolis. Zostaw stąd. Ty kurwa, dam zaraz. Także git malina, do następnego. Nie. Skurwysynu ty. Chciałeś uciec. Bądź strony. Dobrze jest.